Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym opowiadamy o drogach liderów we franczyzie i o tym, jak rozpoznać dobrą franczyzę. Rozmawiamy o rozwoju strategicznym, operacyjnym i finansowym dobrze poukładanych sieci franczyzowych, które wyposażają swoich franczyzobiorców w zaawansowany know-how w zakresie wiedzy produktowej, ale też w zakresie rozwoju biznesu. Franczyzobiorcom w takich sieciach łatwiej jest skalować biznes i osiągać zyskowne wzrosty. To tak zwane franczyzy 2.0, dobrze przygotowane do funkcjonowania w nowej ekonomii. To są sieci, które potrafią sięgać po technologię, po edukację, a przede wszystkim potrafią doskonale adaptować się do zmieniającego się otoczenia biznesu. W dzisiejszym odcinku o ustawie regulującej rynek franczyzy, nad którą pracuje Ministerstwo Sprawiedliwości. Czy to właśnie uregulowanie rynku rozwiąże największe problemy franczyzy i pozwoli franczyzobiorcom lepiej konkurować na lokalnych rynkach, rosnąć zyskownie i lepiej zarabiać? I czy operatorzy sieci powinni spełniać warunki dopuszczające je do działania w rynku jako franczyzodawca? Moim gościem jest dzisiaj pan Marcin Sławecki, szef gabinetu politycznego w Ministerstwie Sprawiedliwości i przewodniczący zespołu do spraw franczyzy. Witam serdecznie, panie Marcinie.
Dzień dobry, pani redaktor, witam państwa.
Dzień dobry. Chciałabym zapytać na początek, w zasadzie zmapować z panem główne problemy franczyzy. Jak dzisiaj ministerstwo patrzy na to, gdzie te problemy są?
Zdecydowaliśmy się wziąć i dojść do regulacji, które mają obejmować rynek franczyzy, z uwagi na to, że prace, które trwały u Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców, a trwały ponad 2 lata, niestety nie doszły do skutku. Niestety rynek nie przyjął pod auspicją Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców samoregulacji, która wpływałaby na jakość tego rynku. Wielokrotnie do Ministerstwa Sprawiedliwości zgłaszały się osoby, które były pokrzywdzone właśnie przez nierówność umowy, przez to, że nie ma pewnych regulacji prawnych, a interes tych mniejszych, czyli franczyzobiorców, nie jest odpowiednio zabezpieczony. Bo mówimy o sytuacji, w której to wielkie sieci, zdarzały się takie sytuacje, wykorzystują swoją pozycję i proponują na przykład umowy, które są, delikatnie mówiąc, niekorzystne dla franczyzobiorców. A w franczyzie przecież chodzi o zysk dla jednych i dla drugich, i dla franczyzobiorców, i dla franczyzodawców.
A co ustawa może, w jaki sposób ustawa może pomóc budować lepsze biznesy franczyzowe tak naprawdę? No bo w gruncie rzeczy chodzi o dobry biznes w tym wszystkim. Chodzi o to, że no bo z dobrego biznesu w zasadzie można by było powiedzieć, mało kto chce wychodzić. Czyli jak ta ustawa ma na to zadziałać sama w sobie?
Sama ustawa ma wprowadzić ramy odpowiedzialności, dzięki którym mali będą czuli się pewnie w tym prowadzeniu tym biznesu, będą zabezpieczone ich podstawowe interesy, takie, które czasami podczas podpisywania umów, które mają charakter adhezyjny, no, są nienegocjowalne, tak? I nie pozwalają negocjować pewnych rozwiązań, które są zawierane w takich umowach, a mówimy cały czas przecież o tym, że jest to relacja biznes to biznes, przedsiębiorca z przedsiębiorcą, tak? Profesjonalista z profesjonalistą. Oni przecież mogą, to nie znaczy, że większy jest większy, ma większe możliwości, większe zaplecze prawno-organizacyjne i może narzucać mniejszemu coś, co dla niego jest lepsze, a dla małego, który nie ma tego zaplecza, wprowadza go w błąd czasami.
No teraz mocno się koncentrujemy tutaj w tej rozmowie i cały czas w zasadzie w tym spojrzeniu na tą ustawę na stronie formalno-prawnej, a w zasadzie zadałabym pytanie, czy ten problem nie leży tak bardzo w regulacji, jak w tym, że te systemy franczyzowe w jakiejś części rynku są nie do końca dojrzałe organizacyjnie. Czyli co to znaczy? To znaczy, jak ja patrzę na rynek franczyzy jako uczestnik tego rynku, jako ekspert, to widzę dwa problemy główne. Jeden problem, który jest związany z wyposażaniem franczyzobiorców w know-how w sposób powielalny, systemowy. Widzę, że bardzo często ta wiedza pozostaje w głowie założyciela sieci czy też operatora sieci. A z drugiej strony problem też z odczytywaniem swojego wyniku finansowego przez franczyzobiorców, przez stronę, która w zasadzie wymagałaby, tak w cudzysłowie mówiąc, pewnego wsparcia w takiej rachunkowości zarządczej, w prowadzeniu swoich być może tutaj analiz, tak żeby rzeczywiście te zyskowne wzrosty, o których cały czas mówimy, osiągać. I teraz pytanie, co powinno, czy to nie powinno być jakoś uregulowane, żeby rozwiązać problem wywiązywania się franczyzodawcy z obietnicy systemowego wyposażenia w know-how. Czyli, no bo jak ja jako franczyzobiorca wchodzę do sieci, to kupuję ten know-how w jakiś sposób i płacę za niego. I co wtedy, jeżeli go nie dostaję?
Poruszyła Pani istotną kwestię: edukacja i informowanie. Edukacja jest jakby osobną kwestią i oczywiście jest zyskiem dla całego rynku, jeśli sieci będą dobrze edukowały osoby, które chcą skorzystać z tych sieci, ale również niezwykle istotne jest informowanie kontrahentów, bo to są kontrahenci, biznes i biznes. To są mali i średni przedsiębiorcy i duzi przedsiębiorcy, którzy powinni nawzajem siebie informować. Franczyzodawca, organizując sieć, powinien przedstawić franczyzobiorcy, czyli potencjalnemu kontrahentowi, pełen zakres informacji, wiedzy o tym, jak prowadzić ten biznes, ale też jakie są zagrożenia. Mali przedsiębiorcy, którzy prowadzą Biznesy pod marką doskonale zdają sobie sprawę, znają uregulowania, znają uwarunkowania lokalnego rynku. Czasami są w stanie zwrócić uwagę tym większym franczyzodawcom na pewne rzeczy, które na przykład dla nich byłyby niejasne. Ale franczyzodawcy mają pełen zakres wiedzy, organizacji, jak sprzedawać ten biznes i jak zyskiwać na tym, nawet w takim lokalnym punkcie. Co ważne, i tutaj pani poruszyła niezwykle istotną kwestię, jest też taka świadomość franczyzodawców. Ja spotkałem się jakiś czas temu z jednym z franczyzodawców, który powiedział, że dopiero po 20 latach prowadzenia z sukcesami swojego biznesu był w stanie wejść w rynek franczyzy i sprzedawać go innym, bo wtedy dopiero czuł, że po 20 latach jest w stanie uczciwie przekazać ten biznes innym. No czasami niektórzy nie mogą czekać 20 lat.
No raczej <laughs> będzie trudno w nowej ekonomii, bo modele biznesu się zmieniają, prawda?
Czasami są dokładnie, czasami są tacy, którzy... Dokładnie, niektórzy są tacy, którzy po pół roku prowadzenia biznesu już są w stanie te sieci wdrażać.
Tak, tak.
Tutaj państwo nie może być obojętne i na jednych, i na drugich. Dlatego też mówię o tych ramach odpowiedzialności, żeby ta regulacja pozwalała współdziałać na uczciwych warunkach jednym i drugim.
No właśnie, tu powiedzieliśmy o tym obowiązku informowania i rzeczywiście to jest tak, że jak ja jako franczyzobiorca potencjalny chcę kupić jakiś koncept, no to hipotetycznie niech mnie ktoś poinformuje, jak to wygląda całościowo i wtedy ja mówię, dobra, no to jest dla mnie wystarczająca definicja systemu i wystarczające zaawansowanie, jeżeli chodzi o know-how, albo nie. I to by było dobre, tylko potem jest w tym modelu franczyzy taka w ogóle cecha tego samego modelu jest taka, że ja cały czas potrzebuję dopływu wiedzy, bo to jest jakby to jakby jest moje działanie operacyjne, które wymaga prowadzenia przez kogoś, kto to doświadczenie ma i też pojawia się bardzo dużo nowej wiedzy na rynku, nowych zdarzeń rynkowych, które cały czas jakby wymagają takiego wsparcia franczyzodawcy. I to jest czymś, co jest takim według mnie wąskim gardłem. I zadaję sobie pytanie tak naprawdę, że czy uczestnicy rynku franczyzowego, czyli franczyzodawcy, nie powinni spełniać jakichś warunków, żeby móc wejść z systemem franczyzowym na rynek, bo Państwo gdzieś tam odczytałam, że zajmujecie się myśleniem o tym, czy nie należałoby wprowadzić definicji franczyzy, w związku z czym, czy nie powinniśmy jakby mieć jakiegoś sposobu kwalifikacji tych podmiotów, które chcą we franczyzie działać, bo muszą spełnić pewne przesłanki, że mają wystarczająco dojrzały system, gdzie dzielenie się wiedzą jest kluczem.
Nasze rozwiązania i propozycje dla rynku franczyzy nie będą na pewno przeregulowaniem rynku, stworzeniem regulacji, które nie będą możliwe do spełnienia i dla jednych, i dla drugich.
Okej.
Będą to rozwiązania, które Tak jest nasze założenie i z taką wiarą tworzymy te przepisy, aby właśnie, tak jak powiedziałem, wprowadzały ramy odpowiedzialności, ale były rozwiązaniami probiznesowymi i dla tych dużych, i dla tych małych.
Mhm. Okej.
Mamy świadomość tego, jak wygląda rynek. Jesteśmy po etapie prac analityczno-koncepcyjnych. Każdy etap prac będziemy konsultowali z biznesem, tak aby te rozwiązania były przyjmowane.
Mhm. To jeszcze ostatnie pytanie na koniec. Jeżeli spojrzymy na tą naszą franczyzę z perspektywy takiego ekosystemu i różnych interesariuszy, którzy w nim uczestniczą, czyli franczyzodawców, franczyzobiorców, agent rządowych, dostawców do sieci, funduszy inwestycyjnych, czyli wszystkich, którzy realizują jakieś biznesy, no to co możemy zrobić teraz, rozmawiając o umowie, o regulacjach, co moglibyśmy zrobić, aby sieci franczyzowe sięgały po wyższy poziom zarządzania, tak, żeby dobre praktyki wchodziły do biznesu jak najszerzej i tym samym wchodziły do gospodarki?
Jestem przekonany, że w tym przypadku rynek zweryfikuje i pozwoli, jeżeli będą odpowiednie regulacje, będą optymalne dla rynku, to te sieci, które wybijają się, te, które idą do przodu, te, które lepiej edukują, które lepiej informują, które dają większą szansę małym i średnim przedsiębiorcom rozwijać się pod swoimi skrzydłami, będą się rozwijały, będą wygrywały na rynku.
Mhm. Bo tworzą dobry biznes. Mhm. Mhm. Fajnie. Bardzo dziękuję za tę rozmowę, panie Marcinie.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję państwu.
Moim gościem był dzisiaj pan Marcin Sławecki, szef gabinetu politycznego w Ministerstwie Sprawiedliwości, przewodniczący zespołu do spraw franczyzy. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.